No.
Dlaczego ludzie powinni się znaleźć, to teraz może ty powiedz, dlaczego powinni się znaleźć w środę dwudziestego drugiego na tej pikiecie o jedenastej?
Ludzie powinni się znaleźć tylko z takiego powodu, że ich obecność pod Sejmem nie daje automatycznie le- legitymacji temu rządowi. I zgadzając się na te czynności, choćby to, że prezydent Potocki jest osadzony bez jakiegokolwiek wyroku. Czyli on jest na telefon osadzony w zakładzie karnym od roku, który stracił ponad dziewiętnaście czy dwadzieścia kilogramów wagi. On ma ograniczony dostęp do jedzenia, on ma ograniczony dostęp do opieki medycznej, do której tam w więzieniu nie ma, bo sami klawisze nie mają kurwa na lekarza. To jakim na, na wodzie ten człowiek żyje, to na co to jest obliczone te jego aresztowanie? Czyli my... Y, Słuchaj, ja jeszcze powiem inna spra- inną sprawę. Na jakiej podstawie prawnej prezydent ma prawo do pół kilograma smalcu na trzy miesiące? To jest kurwa, to są jaja. To jest niepowiednie, to jest niedopuszczalne, żeby klawisz i dyrektor decydował, co ja mam jeść. Przecież nie dość, że oni mają bardzo mały budżet, który żrą tylko za pieniądze z kasyna. Ja nie, to jest bandycki rozum, żebym ja z rodziny nie mógł podesłać witamin, jedzenia. O tym będziemy dyskutować.
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze, że o tym mówisz, ale też pamiętajmy, że to będzie formuła rozszerzona.
I to jest
Pamiętajmy, że chodzi w ogóle o zaprotestowanie przeciwko w-, więźniom politycznym, przeciwko wyrokom politycznym, przeciwko morderstwom politycznym.
sądownictwo.
No i, i, w tak, i w, do takiej rozszerzonej formuły, rozumiem, zapraszamy ludzi. Okej, dobrze.
Piotrze, przepraszam, bo miało być cienko, ale ja nie mogę, przechodząc do porządku dziennego.
Jasne.
Piotruś, posłuchaj moment. Ja wchodzę, jadę do kogoś z rodziny na widzenie i uważaj, przekraczam bramę i czuję się aresztowanym, osadzonym.
Tak, to prawda.
Klawisz wypróbuje na mnie wyegzekwować swoje uprawnienia, swoich regulamin.
Prawda. To prawda.
Ja nie zostałem pozbawiony tego. Kurwa, to jest jakaś aberracja.
Tak, to jest aberracja, absolutnie masz rację, potwierdzam twoje słowa.
Oni mi grzebią w kieszeniach, grzebią mi w portfelu, każają mi wyłączyć telefon.
Moi...
Czy ja, kurwa, jestem skazany?
No właśnie.
Czyli cały naród, dlatego my musimy być i zaprotestować tak, jak to należy.
Tak, a ludzie, ludzie są tak traktowani. Już nie mówiąc o tym, że aresztowany jest traktowany jak niewolnik, niewolnik prokuratora, który może wszystko zrobić z tobą. W samych więzieniach nie są respektowane żadne, podkreślmy, żadne prawa człowieka. Ja się tylko pytam, gdzie są cholera te organizacje, wiesz, liczne? Dlaczego są bezskuteczne? Dlaczego nikt nic, na nic nie ma wpływu tak naprawdę w Polsce?
Organizacje, na które się powołujesz, Piotrze, organizacje, to są organizacje pseudo-pozarządowe, Ale one są de facto finansowane przez takie państwa, żeby spłycały na inny tor, odwracały uwagę od problemu faktycznego.
No właśnie. Niestety.
Ale ja jeszcze raz mam pretensje również do ministra Żurka, dlaczego pozwala regulaminowi więźniowi osadzonego traktować mnie. Ja mam prawo widzieć moją rodzinę osadzoną, ja mam prawo się z nim widzieć i ten regulamin nie dotyczy mnie, a jednak ma mnie dotyczyć.
Tak, to prawda.
Pytam się, z czego wynika regulamin? Piotruś, pozwolisz, bo jadę dalej, bo już się nie wytrzymam.
Tak, tak, okej, okej. Nie, ale to jest ważne, to, po-, to powiedzmy to do końca, bo to jest ważne, zgadzam się z tobą, okej.
Regulamin. To teraz słuchaj, ja ci powiem, wiesz, z czego wynika regulamin, na czym jest oparty? Na kodeksie karnym wykonawczym. To sobie jest jakaś kurwa jaja.
Mhm.
Czyli kodeks karny wykonawczy daje regulacje prawne, tworząc regulamin skazanym. Ale ja się pytam, ja nieskazany mam prawo do wizyty z osobą skazaną i mnie chce, żeby jakiś klawisz mnie ustawiał, grzebał mi w kieszeniach, zabierał mi dokumenty, ustawiał mnie pod ścianą, zakazywał mi przytulania się, przywitania.
Tak.
Czy to jest kurwa kryminał jakiś e, nazistowski Niemiec?
Dokładnie. Dokładnie.
Pytam się, sądownictwo nie zostało zreformowane. Te kurwa gady, paszczury jedne, które powinni tam siedzieć, rozumiesz?
Tak.
A oni ciągle płaczą, że mają mało. Ci ludzie posadzani na tych kogutkach, oni mają pierdolca. To są ludzie, którzy na księdza się nie nadali, nie umieli sobie w życiu poradzić, to poszedł na klawisza i na policję. Kurwa, za jaką karę? Pytam się. Całe sądownictwo jest do wymiany i musi przejść głębokie reformy. Jeżeli my, społeczeństwo, nie będziemy w tym kontekście podnosić tego problemu międzynarodowo, społecznego, to ja się w tym kraju już do niczego nie nadaję, bo ja nie mogę tolerować, żeby mojego znajomego przyjaciela zamknęli bez wyroku, sądy nie mogą orzekać żadnych zwolnień, bo na czas nie dotykają akta.
Drogi Romanie. Y, tak. Drogi Romanie. Zgadzam się z każdym, zgadzam się z każdym twoim słowem.
Przepraszam.
Także cieszę się, że, cieszę się, że to wybrzmiało wszystko, także bardzo ci dziękuję.
I o tym będę mówił pod Sejmem.
Y, No i, i co? I będziemy kontynuować, y, nasze programy do skutku po prostu. <laughs> Także dzięki.
Nie będziemy poruszać polityki międzyzagranicznej, która jest skurwiona, ale oprzemy się na, na, na problemie społecznym, który dotyka nas szeroko.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Rozumiem. No. Do następnego towaru, jeżeli pozwolisz, to zapowiem, że przygotuję ten dokument, który mówi, że partie polityczne są tam nielegalne.
Okej. Dzięki. Super. Super.
I poruszymy, przepraszam jeszcze, żeby ludzie byli zainteresowani, udowodnię ci to w programie, czytając, przepraszam na ten mój palec, że finansowanie z budżetu jest, jest draństwem. Będą musieli oddać całe pieniądze, majątki, które posiadają. Oni nie mają prawa być finansowanie z budżetu. Ja doszedłem do takich dokumentów, że albo mnie zabiją, albo wywalić trzeba ich natychmiast.
Dalszy ciąg, dalszy ciąg zrobimy w przyszłym tygodniu, w poniedziałek. To już zapowiadamy. Dzięki ci, Romanie.
Przepraszam za moje emocje, ale z tym burdelem nie da się prowadzić kawarnianych rozmów na temat pływania w ryb.
Dzięki. Nie, zgadzam, zgadzam się w stu procentach z tobą, także dzięki ci jeszcze raz.